I'm an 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 explosion. Be a chocolate. Be explosion. Be a chocolate. Be explosion. Be a chocolate. Be explosion. Be a chocolate.
Witajcie, siemanko. Korzystając z okazji, że siedzę sobie na rybach i czekam na branie, postanowiłem nagrać Wam taki króciutki filmik odnośnie namiotu, który się znajduje za moimi plecami. Jest to namiot Prologic z serii Inspire. W tytule filmu macie dokładny model tego namiotu i w opisie wrzucę Wam jakiś link do tego, do tego namiotu. Jest to namiot jednoosobowy, tak jak zresztą chyba widzicie. Eee, może tak, korzystając z okazji, bo ja używam go w wersji bez tego rozłożonego, bez tego rozłożonego daszka, bo zawsze się walę głową o ten daszek, ale rozłożyłem ten daszek na potrzeby filmu. Tak wygląda z daszkiem. Później Wam pokażę inne wersje, albo prawie wszystkie wersje, jak można ten namiot fajnie sobie budować w różnych konfiguracjach letnich, zimowych, <laughs> ale to później. Ściągnę ten daszek, żeby Wam od razu pokazać, bo nie lubię tego daszku. Ja oczywiście. Pewnie pomaga gdzieś tam, jak deszcz zacina i tak dalej, to pomaga ten daszek. Ale ja jakoś nigdy nie lubiłem namiotów z tymi daszkami. Dlatego umówmy się, że tego zdejmę. Od razu Wam pokażę. Moment, tylko to na bok dam. Od razu przy okazji będzie zademonstrowana wersja ze zwiniętym daszkiem. Fajnie, bo namiot posiada tylko złączki, spinki plastikowe. Wszystko, co będziecie rolować w tym namiocie, to Jest na takie spinki. Wszystkie drzwi, yy, przednie, tylne, boczne, wszystko spinacie po zrolowaniu. Właśnie taki niby szczegół, ale takie plastikowe spinki są dużo, dużo, dużo lepsze niż gumki, które wiecie, jak się rozciągają po kilku latach. Wszystko, dużo namiotów ma takie gumeczki, które się zapina, a to za, po trzech sezonach jest tak rozciągnięte, że praktycznie wszystko nam wisi. A tu wszystko, tak jak widzicie, okno, drzwi, przepraszam, drzwi przednie też na spinki, boczne rolowane też na spinki. Ale o tym wszystkim Wam opowiem. O tym wszystkim Wam opowiem za chwilę. Poczekajcie, zmienię sobie troszeczkę kadr, bo troszkę wiatr wieje, żeby być bliżej mikrofonu. Poopowiadam Wam o tym namiocie, a na sam koniec do muzyczki e, zobaczycie sobie, e, pokażę go Wam w różnych wersjach, już tak bardziej wizualnie niż, niż opowiadanie, bo nie da się i opowiadać, i pokazywać, także pierw Wam opowiem, jaka to jest świetna, przemyślana konstrukcja, a później pokażę różne wersje. Mam nadzieję, że ten wiatr nie będzie nam przeszkadzał tak mocno, bo szkoda by było. Ale myślę, że mój mikrofon poradzi temu. Słuchajcie, namiot, którego używam od zeszłego roku. Często o niego pytacie, dlatego postanowiłem go Wam pokazać. Wszędzie tam, gdzie jadę sam, tak jak yy, na przykład dzisiaj, jak jadę sam na, na zasiadkę, albo jak będę gdzieś tam w oddali od yy, powiedzmy Adama czy Macieja, yy, no to biorę właśnie taką jedyneczkę. Bardzo szybka jedynka i bardzo przestrzenna. Yy, idę nawet o zakład, że żadna brolka, bo brolki słyną z tego, że się szybko rozkładają. A ja idę o zakład z każdym, <laughs> że yy, nikt nie rozłoży szybciej brolki żadnej, no chyba że jakąś taką parasolkę, wiadomo, brolkę, parasolkę taką bez żadnych tam jakichś tam skomplikowanych konstrukcji albo tylu funkcji, co ma ten namiot. Nikt nie rozłoży brolki ta, szybciej niż ja tego namiotu w takiej wersji, powiedzmy, porównując brolkę i namiot. Yy, dwa zdania o konstrukcji, bo tutaj o czym nie pomyślę, to można by było omawiać, słuchajcie, bo ten namiot ma tak dużo fajnych funkcji, ale będę się starał o niczym nie zapomnieć. Jeżeli chodzi o konstrukcję, to mm, konstrukcja jest bardzo prosta, bo jeżeli chodzi o szkielet, wyobraźcie sobie ten namiot bez materiału, same rurki, no to ten namiot posiada tylko dwa, że tak powiem, półksiężyce.
Każdy półksiężyc złączony jest tylko w dwóch miejscach. Czyli jak macie jeden półksiężyc, to tutaj w tym miejscu powiedzmy, no są trzy rurki, może tak. Półksiężyc składa się z trzech segmentów połączonych gumkami, tak jak każdy namiot. Czyli żeby go złożyć, to robicie tak, tu odpinacie, składacie do środka, z tej strony odpinacie rurkę od rurki, składacie do środka i macie namiot zwinięty. Czyli takie są dwa takie półksiężyce łączone tylko w dwóch miejscach i dodatkowo przychodzą dwie rurki, które naprężają nam tu, w tą stronę. Czyli u góry na dachu idzie jedna rurka tu i za tylnym oknem druga rurka bezpośrednio na dół do ziemi, która stabilizuje dodatkowo tutaj w tej linii nam namiot. I co właśnie wpływa na bardzo szybkie rozłożenie tego namiotu. Bo robicie tylko pyk, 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 rurka, rurka, cyk, stoi. No i śledzie dookoła. To by było odnośnie konstrukcji. Jeżeli chodzi o materiał, nie powiem szczerze, nie pamiętam, ile to ma milimetrów słupa wody. Myślę, że wyczytacie sobie to w katalogu. Podejrzewam, że ma tyle milimetrów słupa wody na, w dzisiejszych czasach chyba większość namiotów mają takie materiały, że ta wodoodporność jest taka, że nam nie przemakają. Yy, troszkę o wentylacji. Yy, namiot posiada z dwóch stron po bokach takie specjalne okienka, które się odpina na zamek. Znaczy jest rzepa, potem się odpina zamek. Jest oczywiście moskitiera, żeby nam tam komary nie leciały. I są dwa takie okienka, można sobie je odpiąć. Na przykład w upalne dni mamy dodatkową wentylację, a w dni takie powiedzmy, kiedy potrzebujemy użyć ogrzewanie, to dodatkowo możemy otworzyć sobie te okienka jedno albo dwa, żeby nam powiedzmy te ciepłe powietrze gdzieś tam u góry uciekało, żeby nam się to nie kisiło w środku, żeby była kondensacja dobra. O skraplaniu za chwilę powiem, bo to za dużo naraz myśli mi przychodzi. Odnośnie jeszcze wentylacji, no to z tyłu jedno bardzo duże przestrzenne okno. Możemy sobie je otworzyć. Dodatkowo wiadomo, zabezpieczone moskitierą. Okno rolujemy na dół. Na dole mamy też spinki, żeby ta podłoga nam nie leżała gdzieś tam w błocie, tylko możemy sobie ją zrolować i spiąć spinkami. Tak samo jak przednie drzwi. Przednie panele boczne, czyli prawy i lewy, dodatkowo są też odpinane, w sensie, że można je zrolować i mamy moskitierę, czyli możemy sobie zrobić taką wersję letnią namiotu, gdzie Praktycznie mamy moskitiera, moskitiera, moskitiera na tylnym oknie, też moskitiera plus dwa te właśnie okienka na dachu otwierane z moskitierą i mamy tak przewiewny namiot w upalne dni, że podejrzewam, że nawet byśmy mogli sobie pospać i zrobić sobie drzemkę popołudniową w środku, że nie byłoby tak mocno gorąco jak w innych namiotach. Jak wiecie, latem się nie da zdrzemnąć w namiocie, bo, bo jest tak gorąco w namiocie. Dodatkowo możemy sobie zrobić letnią wersję taką, jeżeli wiemy, że nie będzie padać deszcz, albo jedziemy na bardzo szybką zasiadkę, a potrzebujemy, potrzebujemy mieć, mieć jakieś zadaszenie, nawet bez nocki, to możemy go użyć jako nawet takiego, takiego schronienia typu parasolka, że łóżko nam do środka wchodzi, krzesełko i mam na myśli, że odpinamy sobie cały przedni panel, tak jak idzie tutaj ten półokrągły szew z tą gumką, pod spodem mamy zamek i możemy sobie przedni panel cały ściągnąć i mamy wtedy mega, mega przewiewny, przestrzenny namiot. Mówię, wersji jest bardzo dużo i, i tak myślę, co wam na bieżąco mówić, żeby wam pokaz- pokazać, przedstawić jego wszystkie walory. Yy, oczywiście yy, przednia, przednie drzwi. Przednie drzwi odpinane tak jak teraz do góry, przednie drzwi odpinane na dół, czyli możemy sobie zrobić taki, yy, że siedzimy w środku i że możemy sobie od góry odpiąć i spuścić połowę drzwi na przykład na dół, że widzimy u góry, co się dzieje, a na dole mamy zasłonięte, jakby nam wiatr mocno wiał. Możemy otworzyć, że okno, okno, powiedzmy drzwi mamy zamknięte, ale możemy sobie zrolować przedni panel do góry, że mamy samą moskitierę właśnie na drzwiach. Możemy do tej moskitiery na rzepy przyczepić okienko przezroczyste, czyli te przednie drzwi nie są pełne, tylko występują też w wersji z okienkiem właśnie z pleksji przezroczystym, bo to dużo namiotów niekiedy tego nie ma i karpiarze gdzieś tam narzekają, że przydałoby się właśnie jeszcze do, do szczęścia to, to okienko, żeby było widać, co się dzieje na zewnątrz. Także okienko jest. I słuchajcie, macie to wszystko w komplecie. To wszystko, o czym ja mówię, to wszystko jest w namiocie w komplecie. Bardzo ważna rzecz, bardzo mało jedynek tak funkcjonalnych ma też dodatkowo podłogę na zamek zapinane, nie na rzepę, tylko na zamek. I właśnie ten namiot ma, co robi tym, dla mnie oczywiście, co robi, stawia ten namiot na pierwszym miejscu wśród namiotów jednoosobowych. Bardzo ważna rzecz, podłoga zapinana na zamek. I właśnie ten namiot ma podłogę dookoła zapinaną na zamek, czyli wszystkie jakieś tam mrówki, szczypawice i takie tematy, mm, myszy nie wejdą nam, no wiadomo, no wejdą, no bo tam nigdy się nie da szczelnie to zrobić, ale tam, gdzie jest powiedzmy początek zamka i tam, gdzie jest końcówka zamka, zamka, jak ktoś coś będzie chciało, no to nam wejdzie, ale Jest to naprawdę bardzo, bardzo utrudnione, no a dla nas bardzo pomocne, że, te, że tą podłogę zapniemy sobie na zamek dookoła. Zamek jest jakieś pięć siedem centymetrów wyżej nad, powiedzmy, poziomem podłogi, czyli nawet woda jakby gdzieś tam płynęła, będziemy gdzieś tam na jakiejś skarpie i, i się gdzieś tam okaże w trakcie zasiadki, że bo nie przewidzimy tego, że mamy jakieś, jakąś kałużę, albo, yy, albo woda się tam nam gdzieś zbiera, albo przepływa nam pod namiotem, to nie wpłynie nam do namiotu, no bo podłoga jest, rant podłogi jest wywinięty do góry i zamek dookoła trzyma nam tą podłogę. Także to jest naprawdę fajna rzecz, że zrobili tą podłogę na, na zamek. No powiem wam, namiot naprawdę bardzo przemyślany. Ktoś, kto, ktoś, kto projektował ten namiot, to, to wiedział chyba, co chce osiągnąć i o żadnej rzeczy nie zapomniał, bo to jest ważne, że, że często jak się projektuje jakiś namiot, mi się tak bynajmniej wydaje, że jak ktoś projektuje namiot, a to zapomną albo o podłodze, albo właśnie o, o, o okienku przezroczystym, albo coś się tam nie roluje, albo się, nie wiem, no wiecie, o co mi chodzi, no że zawsze gdzieś czegoś brakuje, a tutaj praktycznie <laughs> mamy wszystko. Yy, Jeszcze odnośnie takich walorów konstrukcyjnych, to mamy, słuchajcie, z tym namiotem yy, taką yy, narzutę na górę. Nie wiem, jak to nazwać, narzutę, no narzutę. Jest to taka, powiedzmy, na górę przypinana na cztery, na cztery, na sześć takich rzep narzuta, ale ona nie jest do samej ziemi, co też jest fajne, bo narzuta jest tylko tak do wysokości, powiedzmy, zobaczycie to na ujęciu pewnie gdzieś tam na koniec, będę ją nakładał, yy, także nie będę wam tłumaczył, jak ona <laughs> wygląda, bo ją za chwilę zobaczycie. Narzuta spełnia taką funkcję, że namiot nam się nie skrapla w środku, yy, no bo robią nam się dwie warstwy yy, i fajną rzeczą jest to, że ta narzuta zasłania nam te otwarte okienka dachowe, te wentylacyjne, że jak deszcz pada, to też nam to wszystko spływa i nie zacieka nam do namiotu. Naprawdę bardzo fajnie to jest przemyślane. No i właśnie robi się ta taka wentylacja, że, że przez to, że tą narzutę mamy, że mamy te dwie warstwy i nam się to wszystko u góry nie kisi, powietrze ma gdzie tam sobie się sobie wentylować, krążyć, namiot nam się nie skrapla w środku. No i też fajną rzeczą jest właśnie to, bo dużo namiotów ma taką wadę, że jak nałożymy narzutę, no to nie mamy z tyłu jak otworzyć okienka. A tu dlatego ta, ta narzuta jest powiedzmy do wysokości tylnego okna, że cały czas mamy dostęp do, żeby to okno z tyłu sobie otworzyć. To jest też takie no, warte, warte uwagi. Jeżeli chodzi o środek, no bo to jest chyba najważniejsze. Namiot typowo jednoosobowy, no to, to o dwóch łóżkach to w ogóle nie ma mowy. Jedno łóżko.
Tylna ściana idzie fajnie, no może nie w pionie, idealnie w pionie, ale idzie tak pod, yy, nie wiem jak to nazwać, no, no tylna ściana po prostu nie przeszkadza nam, jak łóżko, że łóżko możemy dosunąć bardzo daleko i możemy sobie spać i, i no nie, nie, nie przeszkadza nam, nie walimy się gdzieś tam głową, yy, nie zahaczamy się gdzieś tam ramieniem o, o, o tą tylną ścianę. Yy, no i dzięki temu, że to łóżko możemy pchnąć yy, sobie dalej, to wchodzi nam krzesło, czyli takie krzesło dość sporawe, no może niewielkie, ale nie malutkie, takiej średniej wielkości krzesło wchodzi nam bez problemu tutaj w lewo. Tutaj po prawej stronie mam dużą torbę Prologica, tą pięćdziesiąt siedem litrów, tą największą z Prologica, także jeszcze jest dużo miejsca pod łóżkiem, no to jak w każdym namiocie, no to tam wiadomo, jakieś niższe torby nam wejdą. Czyli teoretycznie, jeżeli mamy dwie małe torby, krzesło, łóżko, śpiwór, to możemy się zmieścić i się zapiąć, jakby deszcz padał, możemy się zmieścić w takim namiocie bez problemu. No ale oczywiście ja polecam i też używam sam dodatkowej parasolki, no czy właśnie się ochronić tak jak dzisiaj, <laughs> ale nie mam dzisiaj, żeby się ochronić troszkę przed słońcem ostrym, no albo jeżeli przychodzą jakieś tam deszcze przelotne, no to wiadomo, parasolka, siedzimy sobie na zewnątrz pod parasolką, albo parasolkę możemy wykorzystać, żeby więcej akcesorii typu łódka zdalnie sterowana, czy jakaś dodatkowa torba, żeby nam to na deszczu nie leżało, to możemy sobie pod parasolkę schować zawsze. No bo mówię, czy jeżeli tych rzeczy będziemy mieli więcej, no to nie upchamy do takiej małej jedynki wszystkiego, no bo to trzeba sobie szczerze powiedzieć. Yy, chyba tak myślę wszystko, o czym miałem powiedzieć Wam z takich ważnych, funkcjonalnych rzeczy. Tu mam teraz w wersji bez podłogi rozłożonego, jak widzicie, no bo tutaj przyjechałem sobie na dwie nocki na, na ryby i taka jest, widzę, oczywiście mam tą podłogę ze sobą, ale nie chciało mi się jej zapinać, no bo dobra jest tutaj podłoga, a tylko szybkie dwie nocki, to nie chciało mi się jej zakładać. Deszczy nie ma, nie zapowiadali, to mówię, nie zakładam, nie zapinam podłogi. Mm. Dobra, słuchajcie, co? Pokażę Wam teraz do muzyczki, obejrzyjcie sobie różne wersje rozłożenia tego namiotu, czyli w wersji z otwartym panelem, z zamkniętym, z drzwiami pootwieranymi na różne sposoby, z, z moskitierami otwartymi, z zasłoniętymi, z otwartym tylnym oknem, zamkniętym, ze ściągniętym całym panelem przednim.
Z tą narzutą, bez narzuty, tej, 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 która jest do tego namiotu w komplecie. Bo dodatkowo można, słuchajcie, do tego namiotu dokupić sobie jeszcze narzutę, taką większą. Ale powiem szczerze, ma, mam tą narzutę, ale nigdy jej nie rozłożyłem jeszcze. Także nie wypowiem się na temat narzuty, ile ona tutaj do przodu, jaką przestrzeń jesteśmy w stanie sobie tutaj zbudować, powiedzmy, na dodatkowe torby przed, między, powiedzmy, między namiotem a, a ścianą yy, tego, tej narzuty. To, wam, to od razu przyznaję, że jeszcze jej nie rozłożyłem i nie wiem. Ale jest narzuta, także taka pełna narzuta do tego namiotu. Taka, powiedzmy, pewnie na wersję zimowe, takie mocno zimowe. Mocno chłodne, o tak bym to nazwał. Dobra, nie zanudzam. Zobaczcie sobie, jak można ten namiot wykorzystać i mam nadzieję, że, że Wam się ten filmik przyda, bo namiot naprawdę jest godny uwagi.
I'm an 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 explosion. Be chocolate. Be explosion. Be chocolate. Be explosion. Be chocolate. Be explosion. Be chocolate. I'm an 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 be explosion, be chocolate. I'm a dynamite. I'm a I'm a I'm a dynamite. Be explosion, be chocolate. I'm a dynamite. I'm a I'm a I'm a dynamite. Be explosion, be chocolate. I'm a dynamite. I'm a I'm a I'm a dynamite. Be explosion, be chocolate. I'm a dynamite. I'm a I'm a I'm a dynamite.
Be explosion. Be chocolate. Be explosion. Be chocolate. Be explosion. Be chocolate. Be explosion. Be chocolate.
Be explosion. Be chocolate.
Be explosion. Be topic. Be explosion. Be topic. Be explosion. Be topic. I'm a, I'm a, I'm a, I'm a, I'm a, I'm a, I'm a be explosion, be topic. I'm a dynamite. I'm a, I'm a, I'm a dynamite. Be explosion, be topic. I'm a dynamite. I'm a, I'm a, I'm a dynamite. Be explosion, be topic. I'm a dynamite. I'm a, I'm a, I'm a dynamite. Be explosion, be topic. I'm a dynamite. I'm a, I'm a, I'm a dynamite. Be explosion, be topic. I'm an explosion. I'm a topic. Be explosion, be topic. I'm an explosion. I'm a topic.
I don't understand why you're thinking of. You had me at low. I don't understand why you're thinking of. You had me at low. I don't understand why you're.